Cześć, witam w kolejnym filmie, tu Magda. W kolejnych kilku filmach chciałabym Ci opowiedzieć o moich zasadach i dać Ci moje rady, co robię, aby utrzymać prawidłową wagę. Ja utrzymuję tą samą wagę praktycznie od wielu, wielu lat. Udało mi się również wrócić do tej samej wagi po ciąży. Uważam, że moje rady, moje zasady są warte wdrożenia w życie. Dadzą Ci nie tylko prawidłową wagę, ale dadzą Ci również zdrowie i super samopoczucie. Moja zasada numer 1 to jest skupiać się na pozytywnych rzeczach. I chodzi mi tutaj o jedzenie. Wiele osób przechodząc na różnego rodzaju diety skupia się na tym, czego nie może jeść i bardzo nad tym ubolewa. Ja natomiast od zawsze wyznaję taką zasadę, że jest ogromna ilość wspaniałych, cudownych, świetnie smakujących pokarmów, które mogę spożywać. Są one kolorowe, smakowite i skupiam się zawsze na tym. Różnego rodzaju owoce, warzywa, bakalie. Uwielbiam zdrowe jedzenie i tak to sobie gdzieś wbiłam w głowę, że uwielbiam zdrowe jedzenie i nie skupiam się na tym naprawdę, na ubolewaniu nad tym, czego nie mogę spożywać. Moja zasada numer 2 to ruszaj się i chodź dużo. Ja jeżdżę samochodem tylko wtedy, kiedy muszę, kiedy mam ogromną ilość na przykład zakupów i muszę to przewieźć samochodem. I chodzę wszędzie tam, gdzie tylko mogę. Chodzę na spacery również. Uważam, że świeże powietrze każdemu dobrze zrobi. W domu również rzadko się zdarza, żebym siedziała przed telewizorem. Często się ruszam i naprawdę wtedy, kiedy mogę, również wchodzę po schodach, a mieszkam na 5. piętrze, także jest to również jakaś okazja do ruchu. Także chodź tyle i tam, gdzie możesz. Samochodu używaj najmniej. Moja zasada numer 3 to ograniczaj węglowodany. Ja miałam styczność wcześniej kilka lat temu, dobrych kilka lat temu z insulinoopornością i od tej pory naprawdę zauważyłam, że warto troszeczkę więcej białka wprowadzić w dietę. Oczywiście nie za dużo, to znaczy więcej białka niż węglowodanów. Trzeba uważać na węglowodany, szczególnie te wysoko przetworzone. Jeśli wybieram węglowodany, to wybieram te dobre, takie jak quinoa, na przykład brązowy ryż, tego typu kasza jaglana. Moją kolejną zasadą będzie nakładanie na talerz właściwie takiej ilości jedzenia, którą naprawdę potrzebujesz.
Przeważnie bywa tak, że gdy nałożysz więcej na talerz, zjesz to wszystko. Ja również tak mam, gdyż oczy chyba chcą jeść bardziej niż mój organizm tego potrzebuje, także staram się nakładać tyle, ile potrzebuję, a nie więcej. Zasada numer 5 to dbaj o swoje jelita. Badania wykazały, że ludzie, którzy mają dużo dobrych bakterii w jelitach, są po prostu szczuplejsi. Jedz kiszonki, jogurt naturalny, unikaj cukrów i wprowadź błonnik primvitalny. Ja błonnik spożywam przed posiłkami. Wystarczy jedną miarkę tego błonnika dodać do szklaneczki z wodą, wypić go 5 minut przed posiłkiem i wpływa on bardzo korzystnie na rozwój tej dobrej flory bakteryjnej. To już wszystko na dziś. Za tydzień kolejne moje rady i zasady. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.